Film przedstawia przebudowę wiaduktu kolejowego w Katowicach Ligocie. Przebudowa jest częścią dużej inwestycji P K P w zakresie przebudowy katowickiego węzła kolejowego. W głębi dworzec kolejowy Katowice Ligota. Istniejący jeszcze stary wiadukt, tunel kolejowy do rozbiórki. Stary wiadukt, inaczej tunel kolejowy przy ulicy Franciszkańskiej w Ligocie powstał w latach pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Jest on powiązany z budową budynku dawnej stacji kolejowej Katowice Ligota przy tej ulicy. Rusztowanie podpierające konstrukcję tunelu przed rozbiórką. Widoczna konstrukcja nowego wiaduktu. Nowa konstrukcja zapewni większy prześwit pod wiaduktem, eliminując dotychczasowe ograniczenie wysokości, a także usprawni ruch w tej części miasta. Wyjście spod nowego wiaduktu. W rejonie ulicy Kłodnickiej powstaje nowy, szerszy wiadukt kolejowy. Natomiast na stacji Katowice Ligota budowany jest nowy peron numer trzy oraz przejścia podziemne. A teraz trochę historii na temat linii kolejowej przebiegającej przez Ligotę. Dokładnie w roku tysiąc osiemset czterdziestym ósmym książę pszczyński Jan Henryk Hochberg przejął księstwo pszczyńskie, którego częścią była Ligota. Książę stał się członkiem Górnośląskiego Towarzystwa Kolejowego. Partycypował także w kosztach budowy pierwszej na Śląsku linii kolejowej z Wrocławia do Gliwic, która w roku tysiąc osiemset czterdziestym szóstym dotarła do Katowic, znacznie podnosząc znaczenie rozwijającej się miejscowości. Właśnie w tym okresie kolej zadecydowała o tym, że Katowice ostatecznie urosły w siłę i stały się dużym miastem.